No i pan Ziobro zaliczył kolejnego gonga. Sąd rejonowy w Warszawa Śródmieście oddalił wniosek pana Ziobry, właściwie jego prokuratury, o aresztowanie Leszka Czarneckiego. Dlaczego oddalił? Bo po raz kolejny sąd stwierdził, bo to już było piąte orzeczenie w podobnej sprawie, że prokuratura nie ma żadnych dowodów na to, że Leszek Czarnecki cokolwiek wiedział. O nabywaniu przez banki, przez jeden z banków, który miał obligacje Getback. Wychodzi więc na to, że cała akcja prokuratury mm, się skompromitowała. Sąd bardzo szczegółowo rozprawił się z wszystkimi argumentami, no, uzasadniając również, że jest dokładnie odwrotnie. Nie tylko nie wiedział, ale jak się dowiedział, to natychmiast zawiadomił prokuraturę i zachował się po prostu wzorowo jako przewodniczący Rady. Nadzorczy jednego z banków. Eee, a cała akcja prawdopodobnie była po prostu zemstą za ujawnienie tego sąd nie powiedział to już jest mój komentarz <laughs> ujawnienie afery KNF-u. i Czarneckiemu zaproponowano ochronę pisowską w zamian za 40 milionów złotych. I zaproponował to nikt inny, jak szef KNF-u. Czarnecki zawiadomił prokuraturę moimi rękoma ujawnił, w prokuraturze nagranie, które wyciekło do mediów, które wszyscy mogli usłyszeć, jak szef KNF-u włącza urządzenie podsłuchu yy, niwelujące wszelkie nagrywania i składa oferty korupcyjną. To dziś sobie chodzi bez żadnej kary. Przesiedział dwa miesiące w areszcie, ale po interwencji grapińskiego publicznej sąd go wypuścił. To wszystko. Po prostu było zemstą, też próbą odwrócenia od, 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 uwagi od odpowiedzialności PiS za aferę Getback, spółki, która y, przez swojego prezesa była w sposób ewidentny powiązana z premierem Morawieckim. Tak więc było to działanie podwójnie y, korzystne dla PiSu. Z jednej strony przerzucenie odpowiedzialności za straty ludzi, którzy zainwestowali w Getback na Czarneckiego. A z drugiej zemsta za e, ujawnienie nagrania. A przy okazji, jeszcze trzeci był powód: realizacja planu zaboru Banków Czarańckiego, zrealizowana w czasie, w którym e, formułowano obecnie niego oskarżenia. Chciałbym wszystkim, szczególnie w gazecie Rzeczpospolita, powiedzieć jasno. Po tym, co się stało dzisiaj, każdy, kto napisze jeszcze raz. Za prokuraturą, za wersją prokuratury, że Leszek Czarnecki, cokolwiek ma wspólnego ze sprzedażą obligacji Getbeku, będzie musiał ponieść odpowiedzialność. Koniec tego. Dobrego to była wersja pisowska, realizowana zresztą poprzez różnego rodzaju, jak to mówił, mówił redaktor Hrabota odnośnie pana kolanki, sądowanych dziennikarzy, a tak naprawdę współpracowników rządowych. Tak więc pamiętajcie, że od teraz każdy taki artykuł, który zawiera wersję prokuratury obaloną przez sąd, będzie po prostu takim fundamentem do kolejnego pozwu czy też aktu oskarżenia. Tak więc sprawa moim zdaniem jest zakończona, jeżeli chodzi o ten wątek. Oczywiście jest kwestia odpowiedzialności różnych instytucji, osób. Za szkody, które, które zostały zrobione, no i odpowiedzialności prokuratorów, którzy brali udział w tej akcji, w tym akcie zemsty i, i tak naprawdę ochraniali medialnie, jak pan Ziobro, grabież majątku jednego z największych polskich biznesmenów. Myślę, że yy, oni oczywiście wstydu nie mają, ale każdy normalny człowiek po takim orzeczeniu by się po prostu podał do dymisji. Pan Zbigniew Ziobro publicznie mówił o tym, że Leszek Czarniecki, Czarniecki jest zamieszany w sprawę Getbeku. Dzisiaj po takim orzeczeniu, po tak druzgocącej argumentacji sądu, powinien tak naprawdę złożyć dymisję, ale w państwie PiS to, nie ma żadnego znaczenia. Żyjemy bowiem w okolicznościach zupełnie innych. Tak więc myślę, że ta informacja, że są jeszcze sądy w Warszawie, jest bardzo ważne dla wszystkich, że są jeszcze sędziowie, którzy rzetelnie oceniają materiał dowodowy i że nie we wszystkim pisowi w sądach się udaje. Jest bardzo ważne również nie tylko dla pana Czarneckiego, nie tylko dla adwokatów, ale, ale również dla wszystkich obywateli.